Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna. No ja dałem ci 100 zł, 370 zł tylko, a z tego ja muszę k***a, i podatek zapłacić, i wszystko płacić. k***a.
Wojtek, ty to mnie k***a, nie, nie, nie,
Nie rugaj się, niedziela Boża.
Non stop on przycina.
Wojtek, mnie nie wypominaj to k***a.
Nie rugaj się, niedziela jest Boża.
Tylko wypominaj,
A to nie będziesz ode mnie wyrywał kasy!
tylko wypominaj dla tych jołopów, co ty chodzisz z nimi, tak.
Przepraszam bardzo. Jak ja chodzę z nim?
A co, nie, wczoraj nie chodziłeś?
Jak ja... A to ja nie jestem, ja nie jestem w więzieniu.
Nie ma prawa wyjść nigdzie? A czemu nie może nigdzie wyjść? Jak to jest?
Przepraszam bardzo, e, sa- sam powiedziałeś, że...
Ale, ja, ale, poczekaj, ale poczekaj!
Ale przepraszam bardzo, nie!
Poczekaj, daj mi zadać, daj mi zadać pytanie.
Nie! E,
Czy on ma prawo wyjść z domu? Powiedz mi to, czy tak, czy nie.
e, ma prawo wyjść, ale z jopołami nie ma prawa się spotykać.
No to już jego sprawa, z kim on tam chodzi.
Ja nie wiedziałem, że on, oni tam będą. Ja on powiedział, że on będzie. To.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dobre.
Po co ty po mnie przyjechał taksówką? Co? Dzień dobry, Wojciech.
No, dzień dobry.
Po co ty po mnie przyjechał taksówką?
Bo co to nogi się może, czasami po- pod blokami.
Też prawda.
No.
No ale ty- Krzysztof, ja nastawiłem zupę, a ty kurde mi tutaj nachodzisz.
Dobra.
Łódka?
No co dobra. Udka, no rosół będzie.
A Ile łódek będzie?
Pięć udek. A czy to takie te, wiesz, nie całe te uda, tylko takie te, takie krótsze te.
Wiem.
Kop, kopytka takie te.
A, te krótsze. To zupy przywieź mi.
<laughs> Zupy tobie przywieźć? A dzisiaj lajta robisz, tak?
Tak.
A dla mnie przyniesiesz?
O której?
O szesnastej.
Tobie zupy przynieść?
No.
A ty nie dasz mi ugotować, bo przyjeżdżasz po mnie taksówką.
O, a ty o, zrobił gołąbkę do tej pory leży.
Do tej pory leży, no. Co słychać?
Przyniesiesz zupy trochę?
Przywiozę, ja nie będę nosił.
Ale przywieziesz?
Samochodem przyjedzie.
Jak chcesz, to przywiozę. Ale polajcie.
Nie, przed lajtem.
Ale się nie zdąży ugotować, no ty nie dasz mi ugotować zupy.
Ja o 16 chcę zrobić. No ja dałem ci 100 zł, 370 zł tylko, a z tego ja muszę k***a, i podatek zapłacić, i wszystko płacić. k***a.
Wojtek, ty to mnie k***a, nie, nie, nie,
Nie rugaj się, niedziela Boża.
Non stop on przycina.
Wojtek, mnie nie wypominaj to k***a.
Nie rugaj się, niedziela jest Boża.
Tylko wypominaj,
A to nie będziesz ode mnie wyrywał kasy!
tylko wypominaj dla tych jołopów, co ty chodzisz z nimi.
Przepraszam bardzo.
Tak.
Jak ja chodzę z nim?
A co, nie, wczoraj nie chodziłeś?
Jak ja...
A co, nie ma prawa wyjść? Nigdzie?
Co?
A to ja nie jestem, ja nie jestem w więzieniu.
Nie ma prawa wyjść nigdzie? A czemu nie może nigdzie wyjść? Jak to jest?
Przepraszam bardzo, e, sa- sam powiedziałeś, że...
Ale, ja, ale, poczekaj, ale poczekaj!
Ale przepraszam bardzo,
Poczekaj, daj mi zadać, daj mi zadać pytanie.
nie! Nie! E,
Czy on ma prawo wyjść z domu? Powiedz mi to, czy tak, czy nie.
e, ma prawo wyjść, ale z jopołami nie ma prawa się spotykać.
No to już jego sprawa, z kim on tam chodzi.
Ja nie wiedziałem, że on, oni tam będą. Ja on powiedział, że on będzie. Jacek będzie. A później dzwonię, ja jestem.
Ale czego, ale czego zmieniłeś?
A on, poczekaj.
Nie.
Poczekaj, daj mu dokończyć, no.
I, a później y, ja do ciebie, że ja jestem, a ty mówisz, gdzie jestem? A ja mówię, jestem w sklepie przed Zodiakiem. Cały te A ja jestem koło dwóch sklepów, tam koło ciebie. Ja wyszedłem, a ten, bo on z- z Warszawy przyjechał samochodem,
I co, dupę pokazał dla Krzyśka?
no odwrócił się i k- dupę poka- pokazał.
A czemu on tobie dupę pokazał?
Zapytaj się jego, jego Bo ja powiedziałem, wy...
No i,
Ale nie rugaj się, no kurde, no.
Ja nie rozumiem się, ja...
Niedziela jest, trzeba pomodlić się.
Ja po... po... O święty się znalazł.
A co, nie święty?
O święty.
A pewnie, że święty.
ale, ale sporo ludzi było tam przed sklepem.
Tak.
Tak, tak.
A, a wszyscy mnie znają i witali się.
No, no a czemu nie?
A, a jeden, o, siema major. I, a mówi ten, "Cho- chodź do sklepu. Ja chcę, ja, ja chcę z tobą piwo wypić.
Chodź, kup piwko. No.
Na poznanie się.
I piłeś?
A major, to chodź.
No poczekaj! A on, to, on mówi, ja zapłacę.
I, a co jest?
A on wziął do lodówki i dwa piwa, ż- żubrówki w tym, a już tam się działo, już ta- ja tam nie chodziłem, bo ja tego widziałem pierwsze, jak się kłócili się, szarpali się, a później nie wiem, co tam się działo.
Nic takiego się nie działo.
Jak się nie dało?
Policja przyjechała i rozgoniła towarzystwo.
Bo do mnie widzę dzwonił.
Ich też? Ich też, tak?
Co?
Też ich?
Wszystkich tam porozganiali.
A, a ja zobaczył, kurwa, ty.
Mandat, mandat wlepili po stówie.
Komu?
Dla mnie też.
Komu?
Mi też.
Komu?
Mi
I komu jeszcze?
i dla Olgierda.
A,
Po ile?
Po stówie.
a ja
Co?
Po stówie.
dobrze, ja zobaczył, ja zobaczył całe te, wyszedł, całe te, a z tym cały, podeszedł, cały, skoczyłem z tego i tamtędy posz, poszedli, a już jak ja no, na rogu tam gdzie cukiernia, to właśnie widziałem jak policja zatrzymuje się, a my,
I ty uciekł? Ale skąd oni tak szybko przyjechali, to ja nie wiem.
Co?
Skąd oni tak szybko się wzięli? Ty zadzwoniłeś?
Nie.
To kto to zadzwonił?
Do mnie widzę dzwonił.
Nie wiem. Ale skąd policja tam się wzięła tak szybko?
Ja się dziwię się. Bo do mnie widz dzwoni z telefonu i mówi tak.
No. Nic się nie takie, nic, nic takiego się nie wydarzyło, a...
a to ka każdy dostał mandat?
Ale przepraszam bardzo. Alo.
No ja przynajmniej dostałem.
E, przepraszam bardzo. E, ten.
No to dobrze mi, dobrze ja uciekł.
E, widzę dzwoni i mówi tak.
Stówy mandatu nie dostałem.
I mówi tak. E, przepraszam bardzo.
Jak, jak lisek, nie?
Jak lisy.
Wojtek. E, jak ja gadam, to ja. E, widz do mnie, dzwoni, Krzysiek w domu? Ja mówię, nie, bo ja w Zodiaku byłem. Przyjechałem taryfą. Olej kupowałem, mówię. Bo byłem.
I co? Wziąłem, e, mówię do Wojtka, bo idziesz? Nie. Ja siadłem teraz do domu.
A na słońcu ciepło.
Ciepło dzisiaj, no.
Dom.
A mój młody wczoraj znowu przywalił.
Dom.
Co?
Samochodem. Samocho samochodem przywalił.
Podje, podjechał. Widz do mnie dzwoni.
No.
E, Słyszałeś, co się działo?
Znów.
A my gdzie? Wojna na granicy, to ja mówię, k***a, nie dziś.
Nie. Nawet, nawet, o, nawet później y, ja widziałem, że ty weszłeś do sklepu, też chyba piwo kupiłeś, a Orlando też pił, kupił piwo tyskie puste, a ja w sklepie, a ja w sklepie y, ten otworzył, cały ten poszliśmy, a ta, ta, ta młoda
A ja tylko, ot- a ja tylko otworzyłem i za to mi mandat wlepili. Rozumiesz? 100 zł za spożywanie y, alkoholu, no.
alkoholu.
Ale ja tylko, tylko otworzyłem, nawet nie zdążyłem się napić. Ale otwarte było i koniec.
Pecha masz.
Pecha mam, no.
I wiesz,
A ja od razu, a tam mówi, krzyczy, y, weź Wojtku, nie, majorze, a tam zdjęcia w sklepie robili, całe to wszystko.
Tobie?
Tak. A mówię, a to widzicie, kto to jest. A nikt, każdy po prostu przywitał się, całe te, tam porozmawialiśmy, a wy, wyszedłem, jak, jak te drzwi są.
No ja wiem, no.
A tam ja, ja podeszłem, a miałem w kurtce schowane pi- piwo, żeby nie było widać. A ja zobaczyłem, co tam się ogółem. A bo psa ty uwiązałeś, bo na początku ktoś trzymał, nie? Jakiś twój znajomy. I po prostu zobaczyłem, a myślę, nie będę tutaj na wierzchu. A nie.
I długa.
I czekaj. Wziąłem te drzwi, co otwarte było. Tak stanęłem, całe te wyjąłem piwo.
Nie wolno.
Zaraz, za, za, zaraz,
No i stówę dostał też. Zaraz?
zaraz wypiłem całe piwo.
A ty nie pijesz przecież alkoholu. A to bezalkoholowe, tak?
Tak.
No.
a bezalkoholowe, no.
No a jakie?
No. Myślisz, że ja k***a, nie wiem?
Moje było... Moje by...
Czego ja na te kłamiesz, k***a?
Ale t- nie rugaj się tu do mnie!
Czego? Czego?
Nie rugaj się!
Myślisz, że ja nie wiem, że alkoholowe spożywa?
To było bezalkoholowe. Ja nie wiem, nie widziałem, ale mi się wydaje, że bezalkoholowe.
Bezalkoholowe.
No, dawać ci może, ale pomiędzy nogami tyle.
Te smakowe takie.
Smakowe, tak?
Że masz
Tak.
Jaki smak?
długi, a krótki.
Arbuz?
Arbuz.
Arbuz. No.
Są te takie te.
Są, no. Ja lubię takie też.
Ech.
Właśnie zajadę sobie, kupię takie do o-
A i.
Ale jakie?
obiadku. Takie smakowe, arbuzowe.
A.
Ono 0% ma takie arbuzowe.
A, co?
Wiesz jakie to? Są takie, no.
Arbuz.
No i ja wypiłem całe te, a pa- patrzę, śmietniczki nie ma tutaj nic. A myślę, idę do sklepu, y, po prostu wezmę, poprosiłem, czy ma kosz. Bo to ta, taka buteleczka.
No taka mała, no.
To 30 gram tam.
Znaczy, Trzydziestka, o tak. I po prostu postawiłem, podziękowałem, a wyszedłem, zobaczyłem, uuu, o, już będzie się działo. A ten,
A do mnie, a do mnie widz zadzwonił,
Że co?
a ten a do mnie mówi, "Dob- dobra, idziemy, uciekamy stąd.
kurwa. I mówi, słyszałeś? Przyjechali te. Mówi, męty. A mówię, męty?
A my podeszliśmy tam, skoczyliśmy.
A za tu granicę mówię,
A
Nie rugaj się, no czego ty się rugasz w niedzielę?
zrobili.
i po prostu jak skoczyliśmy, a tam samochody, między samochody, całe te wyszliśmy sobie na y, po prostu chodnik i sobie powolutku szliśmy.
Krzysiek chyba widz jakiś przyjechał, tam stoi, wiesz?
Co?
Chyba jakiś widz przyjechał.
Nie, do kościoła.
Do kościoła?
No.
O i po prostu szliśmy, a jak wypiłem te właśnie piwo, to mi Sisik mówię, chodź szybciej. Całe te do, do niego. A mówię, chodź y, szybciej, bo to ja nie będę tu szał, bo tu ludzie chodzą, kurwa, całe te że m- mętych są, ogółem to... że-
Szybko przyjechali. Kurde, nie wiem skąd oni się wzięli.
I posz, poszedłem sobie do, po prostu do, do Carrefoura, poszedłem do kibla, wysikałem się i weszłem. Ja jeszcze jak wychodziłem, to właśnie widziałem, że jeszcze stali, a jaka już na światłach. A ja, ja, ja pa- jak szliśmy tędy, co sklepy to są, ja, jak szliśmy, patrzę, nikogo nie ma już.
No, no i nic tam się nie stało.
Pogonili.
Takiego. Normalna sprawa.
I co? Do mnie widz zadzwonił. Ja mówię, halo, gdzie jesteś Konon? Konon. Ja mówię, nie Konon. Gdzie jesteś Krzysiek? Ja mówię, w taryfie, bo byłem w Zodiaku, olej kupowałem, bo nie miałem oleju. A myślę, pl- e, te kotlety zrobić, mielone. To trzeba oleju, bo na oleju się smaży.
A na smalcu też można.
Może nie na smaży, ale na oleju lepiej.
Bo kostka jest w smalcu. Trochę dwie w
Ale jeszcze ci powiem, na oleju lepiej, le, lepiej się smaży. Wiesz.
No to różnie, kto, to, kto co lubi.
A, a bułkę, a bułkę trzeba tartą.
Zgadza się. Ja mam.
To zrobił dzisiaj.
I co?
Dla Wojtka obiad zrobisz?
Co?
Poczęstujesz Wojtka obiadem?
To ja ci dałem 28 zł, tylko jedno mleko wziąłem. A co?
Ajajajajajajajajaj.
Ja ci będę dawał?
28 zł.
Ja wtedy k***a, pieniądze dawał?
Kurwa.
Ty ode mnie wyrywasz.
Kurwa.
Ale dasz kotleta mu jednego?
Pieniądze.
Co?
Dasz kotleta? Poczęstujesz?
Poczęstuję, czemu nie?
No to, o, i o to mi chodziło.
No i nagram.
No to a.
Jak, jak smakuje.
Tak.
Tylko nie takie małe.
Takie jak na, jak ręka.
No takie o, o tak się robi, o, chlaś, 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 chlaś. Tak, one takie są.
Wiem, mama robiła, ja robiłem.
A to jak ty kiedyś robiłeś, to, y, to, to takie o wyszły.
Bo mało mięsa.
To tak się nie robi. O, jajka są, bo to trzeba ja, jajko do tego.
Trzeba. Jajko, cebulki.
Cebulki.
Czosnek,
Bożej.
Czosnek może być.
bułka tarta, mąki troszkę.
Pieprzu. Pieprzu.
O, mleczko mam, to mleczko wlać troszkę.
Do czego?
Do kotletów.
Nie.
Po co?
A daje się.
A daj spokój.
A kurde, my mama dawała.
Wszystko z mlekiem, wszystko z mlekiem.
Zawsze mleko dawała do kotletów.
I co, lepsze, pulchniejsze?
I przygotowane wody trochę wle, wleje się. O. I co? Razem to ciasto się wymieszuje, żeby ciasto było, wiesz. I wiesz, wtedy woda letnia, rękę maczasz i bierzesz garstkę naokoło i, i na deskę, i na deskę.
I co do kotletów? Ziemniaczki?
Co?
Do kotletów ziemniaczki?
Ziemniaki. Ja wczoraj ugotowałem.
Gotu- to wczoraj ugotowałaś już ziemniaki, tak?
No.
To dzisiaj można na patelni podsmażyć sobie.
No.
Ja jajecznicę jadłem.
No.
Ja przepraszam bardzo, ja idę.
Dobra, kończymy to dzisiaj nagrywanie. Trzeba jechać, bo zupa się wygotuje.
I posiedź jeszcze trochę.
No posiedź, a kto... Gar mi się spali, no.